Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku naszej pięknej kariery Sheffield United. W kolejnym odcinku troszeczkę przerwy, bo z tej kariery mam nadzieję, że mnie teraz dobrze słychać, dobrze audio będzie, dobrze jakość będzie, ponieważ udało mi się dzięki Damianowi, którego serdecznie pozdrawiam, dzięki trochę mojej pomocy udało mi się ogarnąć w końcu OBS-a Studio i będę nim chyba teraz nagrywał i FIFA, i FIFA, znaczy EA i co? I FIFA, znaczy EA i Farminga. Na wstępie życzę miłego piątku, bo to w piątek odcinek jestem zaprezentowany jako nowy selekcjoner reprezentacji Belgii. Napiję jeszcze szybko malutko Pepsi mam, więc sobie otworzę. Także możecie napisać, co tam uważać. Jak ktoś nie widział ostatniego odcinku, to chyba to serdecznie zapraszam. No i co? Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, niedługo mam nadzieję, że ten w końcu uda mi się i wygrywamy. Ferreira i Archer 2-1. Rodak, świetny mecz, bo ten. Aha, jakby było źle ustawione coś w OBS-ie, to nagrywam to na razie jako okno, a nie jako okno to nagrywam, a nie jako pełny ekran, więc jak w następnym odcinku postaram się to naprawić, ale mam nadzieję, że to będzie fajne i po prostu tak to zostanie. Tak wygląda skład reprezentacji Belgii. Nie zmieniam nic, chłopaki niech tak grają. Czemu są dwa razy mecze z Norwegią? Czy ja jestem już ślepy? Dobra, tu zagrają takim składem, jaki tutaj jest. Remisujemy. Niedługo, tak jak mówię, w końcu niedługo zrobię ten nowy kanał oraz... A znowu gram z Norwegią. Aha, no dobra. Niedługo zrobię, no, tak jak mówię, nowy kanał. Kanał odnośnie farminga. To jest pewna rzecz oraz chciałbym powiedzieć, że pojawi się tam fajny odcineczek z kariery w końcu. Nie wiem, wrzucę <laughs> chyba to na dwie części, bo ostatnio troszeczkę nie grałem w EA, ale wróciłem do EA i naprawdę oddaję trafy, które potrafiałem, oddają mi to tak porządnie. Trafiłem piłkarza z 89 overalla, dwóch, więc kilku fajnych piłkarzy tam trafiłem, ale to jest, mówię, do końca tego roku będzie ten kanał. Znowu może grać, no super, że chłopak może grać, bo będzie grał. Sassuolo nie będę nikogo na razie sprzedawał. Dobra, gramy ten mecz drugi z Norwegii. O Jezu, City potem. Ja w tym odcinku chcę zakończyć cały sezon. I przegrywamy. Nagrywasz wszystko, co niech to tak się nagrywa. Także mówię, obecnie zacząłem nagrywać. Tak naprawdę jeszcze bodajże, o ile dobrze pamiętam, 3 punkty. Zostało 9 kolejek.
Tak, dobrze, 9 kolejek. A my jeszcze potrzebujemy jedno zwycięstwo i mamy tyle punktów co w poprzednim sezonie. Pierwszym, więc naprawdę robimy fajną robotę tutaj. Manchester City ma tylko 51 punktów. My możemy z nimi powalczyć. Aj, Archer, Tillman jest Haaland, Gvardiol i dwa razy Haaland, Gvardiol, ale postawiliśmy się, to najważniejsze, my się stawiamy tym. Mam nadzieję, że też mnie dobrze słychać, nie? Co, więc jedziemy, ojejku. Dobra. Zespół. Kurde, jak to się będzie dobrze nagrywało. Wiem, że ktoś mówi, że nagrywanie kartą tym, OBS-em w EA to tam są niektóre problemy czasami, ale mam nadzieję, że to zadziała. Tu nasz były znaczy nowy piłkarz, którego kupiliśmy. Jedyny w sumie teraz, znaczy Antonego, ale on był pożyczony w odcinku, który się nagrał. A, i zmieniłem ustawienia w EA, bo miałem ustawione jakoś taką, no tak już miałem źle ustawione, że mój komputer nie dawał rady, a tutaj, kurczę, te serio Płacheta, naprawdę? Jezus Maria. Fosu, Mensah, Taylor i Antony weszli. No ale naprawdę Płacheta, serio. Myślałem, że jak gola teraz. Gramy z Crystal Palace. Dobra, idź do tego Coventry City. Coś fajne moim zdaniem to, no nie ma dużo piłkarzy. Ciekawe kto spadnie, jestem tak ciekawy kto spadnie. O, naprawdę? Takim składem oni mogą spaść z ligi? Robimy zmiany jakieś, bo to trzeba porobić. Rosa, do widzenia. Rosa tylko zostanie. Rodak niech gra do końca, bo to może być jego ostatnie chwile w klubie. I przegrywamy niestety. Joro z kontuzją. Niestety Joro z kontuzją. I to chyba dość poważne, czy nie? 3 miesiące bez Joro. Oj, oj, oj. Timothy Fosu-Mensah żąda transfer. Jedyny plus kontuzji Joro, chociaż w kontuzjach nigdy nie ma plusów, że on wróci, że on będzie czekał, bo co to jest? Kwiecień? To jeszcze maj. Kwiecień. Maj, czerwiec, lipiec, że on wróci na początku następnego. O, lider asy to jest Tillman. To, że on wróci na początku następnego sezonu, więc on, ja uważam, że jedyny to jest plus. Ale ma jakieś o Jezus, Antoni Saraba 4-1. Ale to jest jakiś fatum teraz, bo Rodak się połamał, a teraz się chłop połamał. 13 miejsce, o kurde, poprzedził nam bez Brighton.
Brighton nas wyprzedziło. Everton, o właśnie gram z Evertonem. Także no, niedługo ta nowa kariera, fajne już opcje mam klubów. Nie będę nic zdradzał, dobra, maj. Kończymy ten sezon i nie wiem, ja zobaczę, czy się audio nagrywa wszystko. Brentford jest zainteresowany Greavesem, a ja bym poprosił o niego trochę więcej pieniążków jeszcze. Po Brentfordu ja go mogę oddać, ale większe pieniądze. Może jeszcze jeden odcinek nagram? Dobra, to miesięczne raporty nie sprawdzam, bo ja nie mam pieniędzy. O, Everton 44 punktów. Jakbyśmy my mieli zdobyli w tym sezonie nawet te 40 punktów, 2 punkty więcej, ale to już jest, wiecie, 2 punkty więcej. No można powiedzieć, że mamy progres, zawsze progres jest. No i niestety przegrywamy 3-1. Oj, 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 ostatni odcinek to tak średnio, 14 miejsce już mamy, oj, oj, oj. Ile do strefy spadkowej mamy? Łe, 10 punktów. A to gdzie? Zostało jeszcze 12 punktów do zdobycia. A jak Amsterdam jest zainteresowany Duncanem i Al Nasra przejmujemy i niech idzie do tego Al Nasr. Jest bojował z 8 milionów za Greavesa bym dostał? Spróbujmy wyciągnąć 9. Wymieniasz milionów Shade'a, mają Portera. Watkins, dobra, ja nie chcę, ja chcę za niego 9 milionów. Czy pan Flick? By Flick, o Flick. 8 milionów za Greavesa? I Duncan jeszcze? Przecież to jest jak wygrać wtyczkę. Jezus, to muszę zrobić zmianę teraz. Ale my przegrywamy wszystko teraz jak leci. No ale jesteśmy już utrzymani. Dobra, Ongert odpocznie, dostanie szansę pan Louza. Ale tu każdy jest niezadowolony teraz, oj, oj, oj. Nie wiem, co tu się stało, ale każdy piłkarz jest niezadowolony z tego sytuacji z klubu. Plan treningowy muszę się każdemu zmienić. Skupienie na szkoleniu, zastosuj pan do grupy, do wszystkich, dobra. Hammer Louza wraca do składu. Ej, bo mnie zaraz tu zwolnią, a jak mnie tu zwolnią, to będzie kappa. Haro. Jak nie mogę być zwolniony z tej kariery, bo mi się tu fajnie gra. Ile już minut odcinka? 9. Jedyny minus jest taki, że ja tu nie widzę, jak ma nagrywam. A co nie pasuje im? Ile ja mam? 49.
Wymagano uzyskania 5 zwycięstw w meczach wyjazdowych w tym sezonie. Dwa mecze, tylko mam 3 mecze wyjazdowe wygrane. No to na pewno trzeba wzmocnić, ale to gram u siebie teraz. Oj, oj, oj. Czy ja zostanę zwolniony? Po tragicznym... Nie, nie, no chłopaki, nie zwalniajcie mnie, proszę. Ja się postaram. 8,5 miliona zarobiliśmy. Ja się postaram, ja teraz wygram, mówię wam chłopaki, ja teraz wygrywam mecz. Jak skład wygląda? Tragicznie. No i wygrywamy w końcu. Archer, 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 Archer 2-1. W końcu wygrywamy. W końcu mam jakieś 3 punkty. Dobra, troszeczkę są zadowoleni. Już mamy jeden punkt więcej, no ale 13 miejsce będziemy chyba mieć. Dunka do Alnas. Nie, niech idzie. Jakiś fajny, to jest akurat realny transfer. Z Ronaldo się pogra. Zawsze się z kimś pogra. Z Seko Fofano, Otavio. Remis, Daniel James, nie przegrywamy. Daniel James dwoma golami. Fajnie to wygląda, Daniel James. No mamy 40 punktów. Brentford ma 51, o kurde. Możemy spaść, albo nie, no na pewno możemy dostać albo na 13, albo na 14 miejscu. Ostatni mecz w lidze, dostanie Antony szansę, dostanie Green szansę i Phil, bo on idzie na wypożyczenie. To będzie jego ostatni taniec u nas. I wygrywamy na zakończenie 1-0 z golem Ethan Green, świetne spotkanie. Przed James Taylor i Lewis. Tillman, Sanalo, ale 1-0 wygrywamy w ostatniej kolejce, bardzo ważne 3 punkty. Ale 4 mecze wygrać w jednym, dobra. 13 miejsce, 43 punkty. Głos mi nagrywa najważniejsze. Nie wiem, czy gra jest słychać, ale gra nie jest, no, uważam, że gra nie jest, żeby nie musi być słychać. 11 zwycięstw, 10 remisów i 17 porażek. Strzeliliśmy 47 goli, też mało. I straciliśmy aż 63 gole, minus 16. Uważam, że mogło być lepiej, ale uważam, że też mogło być trochę gorzej. Więc to jest takie 50-50 uważam. Zaraz chwilę, bo muszę sprawdzić na telefonie. Ile minut odcinka już? 11. No to skończymy, pojedziemy do końca, sprawdzę, czy się nagrywa, jeżeli się nagrywa, to ja nagram jeszcze ten odcinek.
Z następnego sezonu, dobra, to będzie taki, kończymy ten sezon. Tutaj sorry, że żadnego meczu nie pokazywałem, jak graliśmy, ale tutaj wiecie. Myślałem, że trochę dłużej to zajmie. Dobra, jak to wygląda? Marek Rodak, 19 meczy, 0 czystych kont, ale no dobra, mamy kontuzję. Ethan Green 21 spotkań, 19 5 asyst, 33, 5 czystych kont, 6, 33 nieważne. On chyba odejdzie. No to idzie. Louis 6 meczy zagrał. 6-0 niecałe. Taylor zagrał 7. Tragicznie widzę. Admy chodzi cały sezon, 4 asysty w 28, 38 meczach, 3-22. Ethan Green 9 meczów, ale to już nie ten piłkarz. Saul zagrał w 35 meczach widzę. Słabo 53, 56, przepraszam. Joro zagrał w 33 spotkaniach, 6-0 w lidze. On wraca za 5 tygodni, więc za chwilę. Timothy Fosu-Mensah zagrał aż w 21 spotkaniach, 19 meczy w lidze, 1 asysta. On chce dalej odejść? Dalej chce odejść. Ale nie odejdziesz. Sanfield 3 spotkania, 2 lidze. Chłop zagra 2 razy w Premier League, ma 7-0. Nie, nikt nie zagrał. Maga gry 20 spotkań, jedna bramka w meczu z Leicester, pamiętam. Antony 2 gole u nas. Spoko opcja. Może wrócić. Duncan 7 spotkań tylko, ale to by tragiczny transfer za 4 miliony to jeszcze zrobimy. Hammer zagrał 30, wszystko widzę 38 na 38, 2 bramki, 3 asysty. To jest drugi piłkarz, który zagrał cały sezon dechy do dechy, czyli Hammer i pan Admchodzic. Rosa 33 mecze, 33. Średnio, ale mógł być gorzej. Engel zagrał w 11 meczach, jedna bramka na 100, okej, może być. Tillman zagrał w 35 meczach, 4 bramki i aż 10 asyst, świetny transfer. Warty już jest ile? 20, a nie rozwija się tak jeszcze. A masz czas. Daniel James 37 meczy, 9 bramek na 100, tylko w jednym spotkaniu zagrał. Ferreira też cały sezon zagrał 4 bramki, 1 asysta. Archer zagrał w 37 spotkaniach, 13 bramek i 2 asysty, 6, 8, 1, świetnie. I Sanabria 37 meczy, bramek, 9 bramek, 37 meczy, 9 bramek, 3 asysty. Spoko. Jak wyglądają ich? Ten jest 23 miliony warty, ten 29. Oliver McBarney zagrał w 7 spotkaniach bez niczego, ale to jest takie, wiecie, Oli McBarney, przepraszam. Więc jedziemy dalej. Na gruncie mnie nie chcą zwolnić. Jak nie już tu nie chcą chłopaki zwolnić, no to jest dobrze. To będzie krótszy odcinek, zawodnik wraca. Ja wrócę ten, ja zrobię. No i już jest, czekam, ja sprawdzę stop. Kto spada? Norwich, Leeds, Norwich, Leeds i Southampton spadają. Norwich, Leeds i Southampton. Boże, dobra, Norwich, Leeds i Southampton. Przysięgam się bardzo, że to będzie zwolnienie. A ja muszę jedną rzecz sprawdzić.
Co to przeminę na szybko. I zaraz zaczniemy kolejnymi wzmocnieniami. Milan wygrał Ligę Mistrzów, ciekawie. Dobra. Zobaczmy, jak wygląda nasz skład. Tu już skończymy teraz. A, muszę jeszcze jeden dzień dobra. Zawodnicy przyszli, zawodnicy odpuścili. Mamy mniej piłkarzy niż mieliśmy. Wraca Bernia Traore. To zajmiemy się tym, tylko czy Berna Traore, Benny Traore niech zostanie. Oliver Barney na razie niech zostanie. Sanabria jeszcze ma kontrakt. Tutaj jeszcze jest kontrakt. Jesus Ferreira, wydaje mi się, że to już jego pora, żeby odejść, bo już jest warty 50 milionów. Daniel James 24, ale jeszcze jest niby kontrakt. Nathan Redmond, nowy nabytek, 9,5 miliona warty. No, uważam, że to jest taki dwuletnie wzmocnienie, 2 lata. Marsz. Tillman, trzyletni kontrakt. Jeszcze u nas jeden na pewno Engels 18,5 miliona. Do widzenia. Liam Shaw warty 300. A ja widzę w nim takiego piłkarza typowego do wypożyczenia, niech się chłop rozwiesze. Lauza warty 9 milionów, nie zostaje już u nas. Weston McKennie największe tak wzmocnienie. 22,5 miliona, uważam, że to świetnie. Hammer 11,5, ale jeszcze jest kontrakt. Real Madrid jeszcze jest kontrakt. 9 milionów. Field jest wypożyczony 4 miliony 300 do Fenerbahce. Ciekawy kierunek. O, Joro spadł. Niestety Joro przez kontuzję spadł, ale dobra, on zaraz wróci do 7-7. Fosu Mensah, ile ma jeszcze? 3 lata, 2 lata umowę, 3 lata. Joro ma jeszcze 3 lat, 4 latnią umowę, ale ja będę uważał, że ten Souza ma rok i 11 miesięcy, czyli dwuletnią. Jemu by trzeba było w końcu, jakby to powiedzieć, żeby w końcu zmienił ten, mógłby odejść w sumie. Pewnie 12 milionów, świetne wzmocnienie, 3, 3, no to on ma jeszcze dłuższy kontrakt, a chodzi, trzeba mu powiększyć kontrakt, znaczy nowy dat. Taylor 2 lata jeszcze niech zostanie. Przepraszam, Luis 3 lata, 4 lata, więc niech zostanie. Ten Green 3 lata, Rod 4 i Rodak 3, więc tylko chodzi, co muszę tak naprawdę. Ile minut ma odcinek? 17. Wiecie co? Ja ten odcinek już kończę. 18 minut. Zobaczcie to w piątek, więc to nagrywam od razu. Dziękuję, że byli za ten odcinek. Mam nadzieję, że to się wszystko fajnie nagrało. Zajęliśmy 14 miejsce, mieliśmy 41 punktów. Uważam, że fajnie zakończyliśmy sezon. I co? W tym odcinku było tylko mecze, same mecze, nie było żadnych dupereli, ale chciałem skończyć ten sezon i w końcu sposób trzeci sezon, więc od jutra, znaczy, więc zabieram się za nagrywanie trzeciego sezonu tej pięknej kariery i co, życzę miłego piątku, wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie do Oskara, bo Oskar Cook Kuchcik jest chory i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się. Elo.